Hej, jestem Kacper W W, witam was w kolejnym na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie em, o walce tak, na, tak naprawdę, która może za niedługo się odbyć, w sensie nie za niedługo, ale walka, która ma coraz większe szanse, czyli walka Paddy Pimblett versus Mateusz Gamrot. Jest to naprawdę walka z sensem, bo e, zobaczcie sobie walkę Gamrota i Pimbletta. Oczywiście obaj panowie przegrali z top dziesięć rankingu U F C, tak jak to właśnie e, ma e, Gamrot, który przegrał z Charlesem Oliveirą w Rio de Janeiro przez poddanie. E, owszem, e, Paddy Pimblett przegrał z Justinem Gaethje właśnie na trzysta dwadzieścia cztery w main evencie gali w T-Mobile, w T-Mobile Arenie, tylko że e, wiadomo, tu się dużo różni, jakby e, skończyć kogoś, jak poddać, a po prostu do decyzji doprowadzić. Co by nie mówić, Pimblett ma twardą szczękę, e, Gamrot też, e, no dobra, no może nie ma jakiejś e, dobrej szczęki Gamrot, ale myślę, że ta walka na pewno jest do odbycia, tym bardziej panowie różnią się dwoma rankingami, Gamrot jest top siedem, Pimblett z tego co mi się zdaje top pięć, top sześć, e, więc no tam jeden ranking czy dwa, przepraszam oczywiście za pomyłkę, ale no tam jeden ranking czy dwa to dużo nie zmienia, czy no trochę zmienia, ale kurczę, no ta walka byłaby coś, tym bardziej, że Pimblett mówi, że nigdy z, z Gamrotem nie zawalczy, bo to on jest zawodnik. Tylko że jeśli powiedzmy przegrał z takim Gaethje i powiedzmy nie będzie Pimblett Gaethje, tylko doprowadzimy do Pimblett, nie wiem, Holloway czy Oliveira przegrany tego pojedynku, gdzie Pimblett przegra, no to wtedy już robi się problem. Pimblett spada albo za Gamrota, albo blisko Gamrota. I wtedy będzie się trzeba ratować takim pojedynkiem ratującym, tak jak to było w przeciągu Seana O'Malley'ego, gdzie trzeba wybrać Gamrota. No bo nie wybierze Fizieva, no bo wiemy, że no nie miałoby to sensu. A patrząc z medialności, Gamrot Pimblett miałoby trochę dużą medialność. Więc szczerze, ta walka między nimi jest jak najbardziej do odbycia i w sumie, co by tu nie mówić, jest blisko ta walka trochę. Eee, tutaj trochę się o tej walce może nie mówi, ale myślę, że następny rywal, oczywiście tutaj Pimbletowi trzeba oddać, że ma twardy łeb, ale Pimblett musi mieć po prostu czas na re-, zregenerowanie się po tej walce, bo jednak trochę go to zdrowia kosztowało. Widzieliśmy zdjęcie opuchlizny na twarzy Paddy'ego Pimbletta. Nie będę wam tu pokazywał, bo jeszcze mi z, jakby film cały zdejmą, więc tak. Ale Gamrot, Pimblett, moim zdaniem to jest walka, którą w sumie fajnie byłoby ogólnie zobaczyć e, jako, jako, jako w walkę w U F C. No kurczę, powiem wam tak. Gamrot, Pimblett, wiemy, mamy plusy i minusy tej walki. A czy jakie byłyby ogólnie, jaka by ta walka moim zdaniem się potoczyła? Na pewno nie w stójce. Myślę, że Gamrot nie ma tak mocnego pierdyknięcia, żeby znokautować Pimbletta teraz, po czym to, co Pimblett pokazał z Gaethjem.
No to tylko jedynie zostaje parter. No parter jest to... Yy, Gamrot umie w parter, co już nieraz udowadnił, nieraz dusił, Kimury zakładał. Pimblett tego doświadczenia nie ma. Mówił, że będzie przygotowany na obronę jiu-jitsu przez e, Gaethjego. Nie pokazał nic absolutnie w tym momencie. Może do tej walki coś będzie umiał, ale wątpię. Więc no, niestety musimy dalej czekać, aż e, ta walka się e, ogłosi. No zobaczymy, czy to będzie. Mam nadzieję, że to będzie właśnie ta walka. Też my jesteśmy w sumie tydzień przed trzysta dwadzieścia pięć. Za niedługo powinien dostać ogłoszenia trzysta dwadzieścia siedem w kwietniu. No zobaczymy, kiedy dostaniemy. To może być naprawdę, to może być taki randomowy w sumie dzień. Tak jak to robi U F C, tak jak to było w grudniu przed galą chyba trzysta dwadzieścia trzy, gdzie dostaliśmy randomowe rzeczy, ra-, randomowe ogłoszenie Pimblett, Gaethje i Volk Lopez. Volk Lopez przed nami, zobaczymy, oczywiście moje typy poznacie, będą na pewno w piątek, już będą takie pewniejsze, w sensie pewniejsze, że jakiś, e, oczywiście może wypaść rywal, ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie wypadnie, wtedy nagram wam w piątek, a jak będzie coś takiego było z Armanem, to na spokojnie nagram to w sobotę, bo jak wiemy, no ważenie jest po prostu z piątku na sobotę u nas w Polsce, polskiego czasu i e, wtedy byśmy wszystko wiemy. Więc zobaczymy. Oczywiście jeszcze postaram się w tym tygodniu nagrać film e, bardziej taki właśnie tak jak teraz, czyli nie o już trzysta dwadzieścia pięć, tylko właśnie e, jeszcze takim osobnym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To było na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.